Witam serdecznie, Piotr Misiurek, Krypto Roraty. Dzisiaj tradycyjnie łamiemy piątkową tradycję i nie mówimy nic o książkach, ale opowiemy sobie o projekcie Nexus Mutual, który jest odpowiedzią na jedną z największych bolączek, największych wątpliwości, największych ryzyk związanych z DeFi. I tym największym bólem głowy, jeżeli chodzi o DeFi, jest ryzyko technologiczne, że smart kontrakty, które przechowują środki, często dziesiątki, setki milionów dolarów, zawierają potencjalnie jakiś błąd, który może być wykorzystany przez atakujących do wyprowadzenia tych funduszy. No i my stracimy nasze środki, które umieściliśmy w danym projekcie DeFi, których smart kontrakty były podatne na ataki i na których ten atak był skutecznie przeprowadzony. I takich przypadków w ostatnich miesiącach mieliśmy już kilka, więc jest to jedna z największych awersji, która sprawia, że część ludzi nie decyduje się na wejście w świat zdecentralizowanych finansów. I Nexus Mutual jest odpowiedzią na to, jest jakby formą zabezpieczenia się, ubezpieczenia na wypadek tego, że smart contract z projektu, którego korzystam, ulegnie atakowi hakerskiemu i zostaną z niego skradzione fundusze. Przy czym nie jest to dokładnie ubezpieczenie, jest to forma bardzo ciekawa, ponieważ również oparta jest o token, o smart kontrakty, o blockchain, aczkolwiek na tym wszystkim jest nadbudowa prawna z tradycyjnego systemu finansowego. Firma działająca w Wielkiej Brytanii, która odpowiada za ten cały proceder i nie jest to do końca ubezpieczenie, to jest bardziej coś na zasadzie towarzystwa wzajemnej z samopomocy. Kiedyś była samopomoc chłopska i tu jest podobny model. I działa on w uproszczeniu następująco. Są jakby dwa rodzaje osób. Są osoby, które dysponują kapitałem i są one przekonane, że dany smart contract jest bezpieczny i swój kapitał dostarczają jako bazę, z której będą wypłacane odszkodowania, jeśli by ten smart contract okazał się zawierającym błędy i możliwe byłoby przeprowadzenie na niego skutecznego ataku i wyprowadzenie środków.
Z drugiej strony mamy osoby, które korzystają z tych smart kontraktów i chciałyby się zabezpieczyć właśnie na to ryzyko, że tam jednak jest jakiś błąd, jakiś haker będzie w stanie wykraść ich pieniądze i w zamian za niwelowanie tego ryzyka są w stanie zapłacić pewną opłatę, koszt ubezpieczenia, tak zwane premium. I to jest bardzo ciekawe, że to premium w platformie Nexus Mutual dla kontraktów, które sprawdzałem, między innymi Compound, Token Set czy DAI, wynosi rocznie między 1 a 2%. Na przykład możemy zrobić sobie ubezpieczenie, że jeżeli dany smart contract ulegnie atakowi, to będzie wypłacona nam jakaś suma pieniędzy. I teraz tą sumę ustalamy sobie z góry. W ogóle nie ma znaczenia, jaką wartość mają nasze środki w tym smart kontrakcie, ba de facto my możemy w ogóle ich nie mieć. I ta suma będzie nam wypłacona, jeżeli smart contract będzie zaatakowany i społeczność, to towarzystwo samopomocy w procedurze uwzględnienia szkody podejmie decyzję, że szkoda ta jest jak najbardziej uzasadniona. To wtedy dostaniemy tą kwotę z góry ustaloną na nasz adres na Ethereum. No i za ten kwotę musimy zapłacić właśnie procent z kawałkiem rocznie od tej kwoty, którą chcemy dostać. No i jeżeli na przykład korzystamy z lokat na Compound czy na innych protokołach DeFi, na przykład stablecoina DAI, który obecnie około 3%, no to płacenie od tego ubezpieczenia 1,5% właściwie zjada nam połowę zysku, ale jeżeli nie mamy tego ubezpieczenia i nastąpi taki atak, to możemy stracić wszystko. Ale znowu, tu mamy jakby mały potencjalny zysk, koszt do tego ubezpieczenia jest podobny i teraz musimy zastanowić się, na ile w ogóle chcemy podejmować to ryzyko na tych lokatach. Być może fakt istnienia tego ubezpieczenia, który zjada na lokatach na chwilę obecną aż tak dużą część zysku, nie sprawi, że staną się one bardziej atrakcyjne dla ludzi, którzy do tej pory nie weszli, bo boją się tych ataków, ale już jak spojrzymy na inne Produkty DeFi. Nawet na Compoundzie oprócz lokaty są tylko jedną stroną równania, gdzie mam też pożyczki. A pożyczki stosujemy pod możliwość gry na dźwigni na krypto i tam możemy sobie zarabiać rocznie kilkanaście, kilkadziesiąt czy więcej procent. I wtedy zapłacenie od tych zysków procenta czy dwóch, no spokojnie możemy sobie to zapłacić za spokój naszego umysłu i serca, że jesteśmy zabezpieczeni na wypadek ataku hakerskiego na ten smart contract. Podobnie właśnie przy emisji DAI czy przy korzystaniu z token set, więc ten projekt jest bardzo ciekawy. Polecam zapoznać się z nim bliżej, a my weźmiemy między innymi ten projekt na lupę, na tapetę jutro w trakcie kolejnego webinaru z Krypto Krypty. Pierwsza część z cyklu DeFi dla zaawansowanych, czyli dla tych, którzy już korzystają z DeFi i chcą właśnie z jednej strony minimalizować ryzyka, a z drugiej strony maksymalizować zyski. O tym porozmawiamy sobie jutro o 11:00. Tutaj macie link do live'a na YouTubie. Bądźcie z nami jutro 11:00. Do zobaczenia.